Dzień dobry, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na króciutki odcinek przypominający o tym, żeby zsuwać, ściągać śnieg ze swoich tuneli, tuneli z poliwęglanu, z tuneli foliowych, jeśli zostały na zimę nieschowane, ze swoich szklarni. Opady śniegu dość intensywne, zobaczcie, piętnaście do dwudziestu centymetrów na tunelu, na tunelu z poliwęglanu i pytanie, czy ściągać ten śnieg, czy nie. Uważam, że warto, dlatego że ciężar tego śniegu jest tak duży, że mógłby coś porobić temu poliwęglanowi. Mógłby go troszeczkę tam nadwyrężyć, ewentualnie mógłby pęknąć konstrukcja. To nie są takie konstrukcje, które wytrzymują jakieś bardzo wielkie obciążenia. W związku z tym uważam, że warto. Można to robić przy pomocy miotły czy takiej łopaty do odśnieżania, ale delikatnie, żeby nie uszkodzić. Warto zsuwać ten śnieg, bo zobaczcie, co by się stało, gdyby teraz temperatura się trochę podwyższyła, spadłby deszcz. Deszcz spowodowałby, że ten śnieg się napije, namoknie, w nocy przychodzi mróz i tworzy się taka bardzo ciężka czapa śniegu, zamrożonego lodu. No i to nie jest dobrze, więc takie tylko przypomnienie. Jeśli możecie, to zsuńcie, wyczyśćcie te wasze tunele z tego śniegu. Zima jest fajna, śnieg jest fajny, ale niestety z niektórych rzeczy trzeba go zsuwać dla ich bezpieczeństwa. To tylko taka, takie przypomnienie króciutkie. I chociaż tak jak ja, trochę chociaż z tej góry, warto też troszeczkę z boków to odśnieżyć. No i dzięki temu już nie ma tego ciężaru. Teraz może troszeczkę słońce przyjdzie i to resztę ścieknie. Zsunie się te drobne, ale one już nie ważą, to już nie szkodzi to tym tunelom. Ja zostawiam tunel otwarty po to, żeby mi tutaj to wszystko przemroziło. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.